Czy pani zdaniem rząd powinien więcej pieniędzy przeznaczać na służbę zdrowia?
Proszę pana, tak, oczywiście.
Pani korzysta?
A, a przede wszystkim dostępność do, do lekarzy. Jeżeli człowiek choruje i musi czekać półtora roku na e, wizytę u lekarza, to jest po prostu skandal. Proszę panów, wprowadzono ścieżkę szybkiego leczenia onkologicznego. Ja jestem po przebytym raku. Miałam skierowanie od onkologa na CITO do badania kontrolnego po jakichś latach. Poszłam, wszędzie na drzwiach napisana e, napisy. Droga szybkiego leczenia, potem są jakieś tam karty D I L O czy coś. Pani mi wyznacza termin za rok i dwa miesiące. Ja mówię, proszę pani, jeżeli to jest wznowa, to ja już tu nie przyjdę. Ona mówi, ale czy pani to nie dotyczy szybka, ścieżka szybkiego leczenia? Ja mówię, dlaczego? Bo przepis ten wprowadzono przedtem, jak pani zachorowała na tego raka. Czy pan widział taki paradoks?
Nie, ja pierwszy raz słyszę o takiej sytuacji, to jest...
No to ja panu opowiadam z własnego doświadczenia. Na CITO skierowanie onkologiczne na badania kontrolne po raku, który przebyłam kilka lat temu, oczywiście przed wprowadzeniem ścieżki drogi szybkiego leczenia onkologicznego, gdzie na każdych drzwiach przychodni ma pani, pan napis, że taka ścieżka istnieje i są jakieś karty D I L O. Więc ja pytam się, dlaczego mnie nie dotyczy? Czy ja mam tam napisane, że ja przebyłam katar czy raka? Tak, raka, ale pani zachorowała przed wejściem tych przepisów w życie. Kto te przepisy ustala? Niech Fundusz Zdrowia się zastanowi w końcu i niech będzie Panem Bogiem, nie będzie, tylko będzie organem, który reguluje naprawdę wszystkie sprawy służby zdrowia. By, były zmiany rządów wszechstronne i żaden rząd nie zrobił nic, żeby to się poprawiło. Ja mam...
Obawia się, obawia się pani, że będzie jeszcze gorzej? Słyszymy teraz o ogromnych brakach, o miliardach złotych brakujących.
Proszę pana, ja, ja mogę, ja mogę nie dożyć. Ja mam osiemdziesiąt dwa lata, proszę pana, męczę się, do lekarzy nie lubię chodzić. Dla mnie największym stresującym, najbardziej stresującą sprawą jest wizyta u lekarza. Ze wszystkimi ludźmi żyję w, w, dobrym, w dobrych stosunkach, kocham ludzi, kocham świat. Idę do lekarza, jestem cała w nerwach, wszystko mi skacze, bo lekarz otwiera drzwi i patrzy, tyle żyła i jeszcze przychodzi, po co?
Czy nie obawiacie się, że na przykład jakiś zabieg u was albo w waszej rodzinie może niedługo nie dojść do skutku?
No, myślę, że to jest martwiące, ale na ten moment chyba nas to za bardzo nie dotyczy.
Od pierwszego października nie, część szpitali może mieć problem z przeprowadzaniem pewnych zabiegów. Czy obawia się pani tego?
Myślę, że nie, że wszystko będzie w porządku.
Ma pani jakiś zabieg? Ma pani jakie coś w planach w najbliższym czasie?
Nie, ale pracuję w służbie zdrowia i myślę, że będzie okej.
Czy waszym zdaniem rząd powinien więcej wydawać na służbę zdrowia?
Em, mi się wydaje, e, że na pewno, bo my dajemy im bardzo dużo swoich też pieniążków, a i tak musimy się prywatnie zapisywać do lekarza, nie?
Czy nie korzystacie z N F Z-u, z, prywat-, z publicznej służby zdrowia?
Y, Czasem ja korzystam, ale na pewno jak trzeba na to tego lekarza, no to się nie dostaniesz, więc...
Ja prawie aktualnie w ogóle nie.
No właśnie, teraz się dużo mówi o tej zapaści w służbie zdrowia. Brakuje milionów, a nawet miliardów złotych. Myślicie, że uda się to jakoś rozwiązać?
E, No mam taką nadzieję, że uda się to rozwiązać, bo jeżeli to upadnie, no to nie wiem co wtedy. <laughs> Trochę będzie chyba jak w Stanach, że będziemy płacić za ubezpieczenie po prostu całe nasze oszczędności.
Żeby więcej płacić, to trzeba mieć z czego.
A nie mają z czego?
No, myślę, że mają, ale nie chcą dawać.
No właśnie, dużo się słyszy o tych brakach. Brakuje miliardów złotych na służbę zdrowia w Polsce.
Ale wie pan co, to i tak nie poprawi sytuacji służby zdrowia.
To gdzie leży problem?
Zła organizacja?
Czyli bardziej trzeba uderzać w kadrę menadżerską, że tak powiem.
Tak, nie potrafią zarządzać yy, funduszem, znaczy Narodowym Funduszem Zdrowia, dlatego że nie robią nic w tym kierunku, żeby sytuacja zdrowotna się poprawiła, tylko dalej stoimy w miejscu. My stoimy w miejscu od trzynastu lat, od kiedy się urodziła moja córka. Tak stoimy w miejscu, a nawet bym powiedziała, że żeśmy cofnęli.
Czyli jest źle i będzie jeszcze gorzej?
Wie pan co, mam nadzieję, że nie będzie gorzej, ale źle jest. Jest dlatego, że dzieci do specjalistów czekają po półtora roku. To jest bardzo źle. Tym bardziej, że to jest przyszłość narodu, która dorasta, musi być zdrowa.
A dużo się teraz mówi o tym, że będą odwoływane zabiegi, że brakuje właśnie tych pieniędzy, że N F Z nie ma z czego płacić szpitalom. Obawia się pani tego?
Znaczy wie pan co, póki co umówmy się, ja na żadne zabiegi z dziećmi się nie wybieram, ani z sobą, na razie. Ja nie mówię, że, że w ogóle. Natomiast no, myślę, że będzie źle. Jeżeli zacznie się taka sytuacja, że N F Z zacznie nie płacić za zabiegi i zaczną się odwoływania, no to nie umówmy się, że społeczeństwo będzie jeszcze gorzej chore, aniżeli jest.
Czy pana zdaniem rząd powinien więcej wy-, pieniędzy wydawać na służbę zdrowia?
Naturalnie, tak mi się wydaje. Tylko z- trzeba się zastanowić, skąd te pieniądze wziąć.
No właśnie, bo tych pieniędzy trochę brakuje. Mamy ogromne braki po dwa tysiące dwudziestym trzecim. Teraz się mówi, że część zabiegów może nie dojść do skutku. Obawia się pan tego?
Wie pan, to trzeba chyba się ministra zdrowia zapytać. Ja akurat nie jestem specjalistą w tej dziedzinie.
My... Nie, właśnie pytamy zwykłych Polaków, ponieważ każdy ma jakiś zabieg, każdy ma rodzinę, każdy jednak korzysta.
Wie pan, no tak, ale żeby zająć stanowisko, no trzeba mieć, wie pan, e, jakieś e, do, więcej ma- wiedzy, tak? Informacji. No ale nie wszystko przecież my wiemy. Także wie pan, to zresztą pieniądze potrzebne są na wszystkie cele.
Oczywiście, że nie wiemy.
Mamy teraz to, co mamy na południu Polski. E, oprócz, oprócz tego, no, mamy wojnę na Ukrainie.
Powódź.
To też są pieniądze, wie pan. Trzeba, trzeba, no, rząd ma problem, że tak powiem, skąd pieniądze wziąć.
Rząd powinien więcej wydawać na służbę zdrowia?
Oczywiście.
Teraz wydaje za mało?
No w tej sytuacji, jaka jest, to na pewno za mało wydaje.
A obawia się pan tej zapaści, o której się mówi w służbie zdrowia? Brakuje milionów, a nawet miliardów złotych.
Będę szczery, nie boję się.
Rząd powinien więcej wydawać na służbę zdrowia?
Trudno mi powiedzieć, bo rzadko korzystam.
Już korzysta pani raczej z prywatnej.
W zasadzie to z naturalnej medycyny.